Cześć, Adrian Łapczyński, EpicVR. Wakacje powoli się kończą, ale czy gogle wirtualnej rzeczywistości mogą nam je zastąpić? Czy możemy udawać się na wakacje codziennie, wieczorem, przez 15 minut, zwiedzając najbardziej niedostępne zakątki na świecie? Temu przyjrzę się dzisiaj w odcinku Luźno o VR. Zapraszam. Wirtualne wycieczki to temat, który znam od podszewki, ponieważ pierwsze kroki w tej dziedzinie stawiałem już w 2008 roku. Wtedy wirtualne wycieczki polegały na sfotografowaniu danej przestrzeni przy pomocy specjalnie ustawionego aparatu na głowicy i wykonaniu 60 do 100 zdjęć na jedną przestrzeń. Technologia ciekawa, jednak nieco mniej angażująca niż inne media, ale wirtualne wycieczki mają tą przewagę, że możemy tak naprawdę korzystać z nich w sposób nieograniczony, nawet na urządzeniach, które nie oferują dużej wydajności. Tutaj przykład naszej wirtualnej wycieczki zrealizowanej dla Zamku Królewskiego na Wawelu. Możemy też pochwalić się współpracą w zakresie innej realizacji. Polska Siła Obrazu, Muzeum Narodowe w Warszawie. To jest też bardzo ciekawe rozwiązanie, zrealizowane w nieco innej technologii. Tutaj już firma, z którą współpracowaliśmy, wykorzystała skaner Matterport. Co ważne, możemy sobie obejrzeć nie tylko jak wygląda przestrzeń, ale również zanurzyć się właśnie wirtualnie w dany obraz, w dane dzieło. Jeśli chodzi o potencjał tej technologii, tutaj już mamy nieco większe możliwości. Możemy założyć gogle wirtualnej rzeczywistości i poczuć się rzeczywiście, jakbyśmy byli w tej realnej przestrzeni. Dlatego te wirtualne wycieczki dają nie tylko walor promocyjny, ale również pozwalają na doświadczenie imersji, czyli w momencie, kiedy zakładamy gogle wirtualnej rzeczywistości, mamy wrażenie, że jesteśmy w środku w muzeum bez ruszania się z kanapy. Oczywiście wiadomo, że dla muzeum istotne jest, aby ludzie przychodzili i zostawiali pieniądze za bilety. Natomiast z drugiej strony jest wiele osób, które są wykluczone, czy fizycznie, czy chociażby pandemia COVID spowodowała, że nie mogliśmy się udać do muzeum. I właśnie dla takich osób są tego typu rozwiązania. Natomiast co zrobić, jeśli chcemy doświadczyć znacznie, znacznie większej imersji? Zakładamy gogle wirtualnej rzeczywistości i na przykład schodzimy w głąb oceanu. To jest miejsce, które nie jest dla nas powszechnie dostępne. Nawet jeśli jesteśmy nurkami i mamy specjalistyczny sprzęt, no ciężko nam jest dotrzeć do takiego statku. Co więcej, takie walory jak różne przepływające stworzenia, no, są nie do uchwycenia, tak? Nie mamy gwarancji, że nagle przepłynie koło nas rekin, tak? Albo pojawi się ławica małych ryb.
Więc wirtualna rzeczywistość jest jedyną możliwością, żeby doświadczyć takich właśnie zdarzeń. I wirtualna rzeczywistość oferuje nam szereg różnych ciekawych doświadczeń, również tych ekstremalnych. Sam miałem okazję być pod wrażeniem aplikacji, w której nurkowałem w klatce z rekinami. Co najważniejsze, te rekiny zaczynały po jakimś czasie szarpać tą klatką i przegryzały tą klatkę. Doświadczenie naprawdę bezcenne, mimo że ja sam obracam się codziennie w technologii wirtualnej rzeczywistości i widziałem wiele. Mimo wszystko tego typu doświadczenia robią na mnie wrażenie. Mózg magicznie przekonuje się, że jest w środku, <laughs> chociaż tak naprawdę siedzę sobie w bezpiecznej przestrzeni na fotelu, ale mózg jednak cały czas mówi mi: słuchaj, jest tam ten rekin, jesteś w tej klatce pod wodą i uważaj, tak? Więc wirtualna rzeczywistość świetnie stymuluje nasz mózg, w taki sposób jest w stanie właśnie zastąpić nam realne wakacje. Ale pójdźmy w stronę nieco bardziej ekstremalnych przeżyć. Bardzo ciekawe doświadczenie, z którym miałem okazję się zetknąć w goglach wirtualnej rzeczywistości, to właśnie wycieczka na Mount Everest w 360 stopniach. I generalnie jest to nagranie 360 wykonane z użyciem rzeczywistej kamery. To jest miejsce, do którego absolutnie miałbym możliwość dostępu, ale byłoby to dla mnie niezwykle uciążliwe, trudne, kosztowne i bardzo czasochłonne. Natomiast zakładając gogle wirtualnej rzeczywistości na głowę, jestem w stanie rzeczywiście mieć wrażenie, że jestem, tak? O ile tutaj, to o czym mówię, to jest baza jeszcze pod Mount Everestem albo nawet podejście, tak? To jest dostępne dla przeciętnych śmiertelników. Natomiast wyjście tutaj już na szczyt, no mówiąc wprost, jest zarezerwowane tylko dla nielicznych i nie ma stuprocentowych szans, że zakończy się sukcesem. Dzięki temu, że tutaj wspinacze wzięli ze sobą kamerę 360, mogę udać się na sam szczyt razem z nimi i towarzyszyć im w ich zwycięstwie bez tych wszystkich negatywnych konsekwencji, takich jak chociażby choroba wysokościowa, odmrożenia i co najważniejsze, nie tracę nic z życia osobistego. Jestem po pracy, w domu, zakładam gogle i wyruszam na wyprawę na Mount Everest. Później ściągam gogle, jestem z powrotem w domu i w pracy, żywy, nieodmrożony i w pełni spokojny. Zachęcam do korzystania z tego typu rozwiązań. Jest to bardzo ciekawa alternatywa dla świata realnego, ale też alternatywa nieszkodząca. Tutaj inny ciekawy projekt to akurat nasza realizacja zrealizowana dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej, gdzie mamy miejsce również niedostępne dla przeciętnego śmiertelnika, o ile nie pracuje on w branży górniczej, ale zakładamy gogle wirtualnej rzeczywistości na głowę i udajemy się w głąb kopalni węgla, tak, ale z pracownikami. To nie jest żadna trasa turystyczna. Obserwujemy, jak tutaj pracownicy wykonują swoją pracę, jak się pozyskuje węgiel.
I to jest niezwykle istotna perspektywa, która dopełnia całości, to to, że obserwujemy kopalnię w takiej formie, w jakiej nie moglibyśmy jej obserwować na co dzień. Stąd wirtualna rzeczywistość daje nam różne nieograniczone możliwości, jeśli chodzi właśnie o wirtualne zwiedzanie. Zachęcam Was również do zapoznania się z ciekawą aplikacją, jeśli macie dostęp do gogli wirtualnej rzeczywistości, z aplikacją Google Earth, która naprawdę zrobiła na mnie niesamowite wrażenie. Najciekawsze w tej aplikacji jest to, że zakładamy gogle wirtualnej rzeczywistości i widzimy miasto z perspektywy olbrzyma. To znaczy obserwujemy z wysokości kilkunastu metrów właśnie różne obiekty. I ta perspektywa daje niezwykle ciekawe wrażenia, biorąc pod uwagę fakt, że obiekty, które możemy obserwować, są trójwymiarowe. Większość dużych miast na świecie jest właśnie odwzorowana trójwymiarowo. Daje to niesamowite wrażenie i dużo fajnej zabawy. Możemy oczywiście regulować porę dnia, możemy też zbliżać się do różnych miejsc, możemy swobodnie latać, możemy wchodzić na ulicę i przełączać się na tryb Street View. Gorąco zachęcam Cię do sprawdzenia tej aplikacji, jeśli masz możliwość skorzystania z gogli VR-owych. Jest to bardzo fajny sposób na to, żeby urządzić sobie wycieczkę dookoła świata w weekend, nie wychodząc z domu, nie ruszając się z fotela. I w tym sensie myślę, że wirtualna rzeczywistość jest w stanie może nie tyle zastąpić całkowicie podróże dla nas, ale jest w stanie na pewno dać nam zupełnie inną perspektywę podróżowania. W podróży i w wyjeździe najważniejsze jest wbrew pozorom nie tylko zobaczenie miejsc pięknych, ale również wrażenie wyczyszczenia umysłu, oddalenia się od tego bieżącego świata, bieżących spraw i przeniesienie się w inne miejsce, nie tylko fizycznie, ale również i mentalnie. Sam fakt trwania podróży, czasu dojazdu, czy też lotu do niektórego miejsca już pozwala nam wyciszyć to miejsce, z którego się udajemy i wprowadzić nas w ten nowy świat. Wirtualna rzeczywistość jest czymś pomiędzy. Daje nam taką namiastkę tego podróżowania, ale z drugiej strony pozwala nam to zrobić szybko, łatwo i zwiedzić miejsca, do których na co dzień nie mielibyśmy dostępu. Zachęcam gorąco do sprawdzenia różnych doświadczeń VR w zakresie podróży. Dzięki, to tyle na dzisiaj. Miłego dnia.